From thousand generations, Jedi Knights are keeper of peace and justice in the Old Republic. Dokładnie tak o czasach Republiki, świetności Republiki opowiadał Obi-Wan Kenobi w Nowej Nadziei. Cześć! Witajcie na moim kanale, Szymon z tej strony. Powiem kilka słów o książce Star Wars Wielka Republika Horyzont Północy. Jest to kolejny odcinek przeczytany z biblioteki, więc oznacza, że tą książkę wypożyczyłem w bibliotece, dokładnie Książnicy Beskidzkiej w filii na osiedlu Słonecznym, na osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. Mamy tutaj Star Wars Wielka Republika, okresy teoretycznie świetności Republiki Galaktycznej. Długo, długo, długo zanim nadeszły, nazwijmy to, mroczne czasy, czasu Imperium, zanim Palpatine przejął władzę, zanim Anakin stał się Vaderem, czy Vaderem, jak to mówię, jak to poprawnie mówimy. W chronologii mamy tutaj przedstawione, jakie są to książki wchodzące w ten skład Wielkiej Republiki, czyli mamy Światło Jedi, Ciemność i tak dalej. I to jest ostatnia książka tej pierwszej fazy, którego akcja dzieje się, można powiedzieć, równolegle z Gasnącą Gwiazdą. I właśnie, po tą książkę w moim odczuciu można sięgnąć dopiero przeczytawszy Gasnącą Gwiazdę, gdyż kluczowy element fabularny, który ma miejsce tam, pojawia się tutaj, jako wydarzenie tła, czyli bohaterowie wiedzą, że coś się dzieje tam, co opowiada, dzieją się wydarzenia, o których opowiada ta inna książka. Tutaj jest podpisana jako książka dla młodzieży. Wynika to z faktu, że bohaterami, czy wydarzenia będziemy śledzić głównie z perspektywy dwóch padawanów, a mianowicie Rama i Reata. Nie wiem, czy wymawiam poprawnie, czy nie. W każdym razie, jak do tej pory większość książek, opowieści z Wielkiej Republiki koncentrowała się na zewnętrznych rubieżach. Tam, gdzie została zbudowana lateria Gwiezdny, Gwiezdny Blask, będąca takim symbolem, można powiedzieć, zakonu Jedi, symbolem Republiki na zewnętrznych rubieżach. Taki punkt przesiadkowy, ambasada, wielka baza, no ogólnie rzecz biorąc, wielka stacja kosmiczna, bardzo ważna dla Republiki. I generalnie można powiedzieć, że zaczęły się problemy z nihilami, czyli nawet nie tyle istotami, co grupą, drużyną, no może nie drużyną, zespołem też nie, czymś więcej niż międzygalaktyczni, międzyplanetarni piraci, mający pewnego rodzaju swój plan, nazwijmy to wielki, i powodujący różne, różne katastrofy.
I mieliśmy przede wszystkim trzy takie właśnie główne wydarzenia, czyli światło Jedi, kiedy nasi Nihilowie się pojawili, czy objawili, można powiedzieć, Republice, pokazali, że istnieją, że stanowią zagrożenie, kiedy doprowadzili do wyrzucania z nadprzestrzeni statków kosmicznych. Później mieliśmy, jeśli dobrze pamiętam, to było burza nadciąga, taka główna rzecz. To była ta sytuacja taka, że na planecie Valo Republika chciała zrobić taki wielki festiwal, taki manifest, pokazać, że no wszystko gra, wszystko będzie dobrze, że my się Nihilów nie boimy, że ich pokonamy, mamy tutaj rycerzy Jedi i że się uda. No, krótko mówiąc, nie wyszło. Trzecim głównym elementem tej historii, takich najważniejszym, to jest ta gasnąca gwiazda, ale o tym mówić nie będę, bo to byłby za duży spoiler w odniesieniu do tej książki. Co wyróżnia tą książkę, to to, że oddalamy się od zewnętrznych rubieży, oddalamy się od latarni Gwiazdy Blask, bo jesteśmy na Corelii, planecie jądra. I zaczynamy od poznawać pewne zwyczaje, planetę, lokacje, generalnie od pewnej pani szefowej ochrony, Trzask, która prowadzi agencję, stara się chronić różne osoby i w pewnym momencie ginie jeden z jej, z jej przyjaciół i zaczynają się kłopoty, bo wszyscy na Corelii, czy wszyscy, większość jest przekonana, że zagrożenie ze strony Nihilów jest teoretyczne, hipotetyczne i daleko, daleko gdzieś tam na chory, gdzieś tam na dalekich rubieżach. Nie u nas, nie u nas, u nas tego nie ma. No cóż, może to będzie lekki spoiler, ale to tak niestety nie działa, gdyż zagrożenie ze strony Nihilów dociera też na Corelię. Mamy tutaj kilku Jedi uczestniczących, właśnie dwóch padawanów, Ram i Red, ich mistrzów, czyli Kantan i Kochmak, i oni próbują rozwikłać, co tak naprawdę tu się dzieje. Gdzieś mniej więcej w dwóch trzecich książki, po dwóch trzecich książki akcja drastyczna przyspiesza, gdyż drastycznie przyspiesza, gdyż kończy nam się śledztwo, kombinowanie, próba wykrycia, co tu się dzieje, a zaczyna się po prostu walka, ponieważ nazwijmy to ogólnie mówiąc, złoczyńcy ujawniają się i trzeba działać. Czy książka mi się podobała? Tak. Podobała mi się, tym bardziej, że początkowo troszeczkę mi się to wlokło, ale później zacząłem odczuwać tą stawkę i w momencie, w którym zaczęły się pojawiać te powiązania z tym, z tą upadłą gwiazdą, czułem, czułem o co chodzi po prostu i czułem, że to, co tutaj robią bohaterowie, do czegoś służy. Mam tutaj jeszcze, mam do tej książki jedno zastrzeżenie, a mianowicie pojawienie się pewnej postaci, która pojawia się znikąd i jest jak deus ex machina. Niepotrzebnie. Moim zdaniem niepotrzebnie. Aczkolwiek są osoby, dla których to będzie wręcz zaleta tej książki.
Co do wy- wydania, to jest standardowe wydanie wydawnictwa Olesiejuk. Przyjemny papier w dotyku, przyjemny w czytaniu, czcionka odpowiedniej wielkości. Książka podzielona na rozdziały. W rozdziałach jeszcze są części, jeśli dobrze pamiętam. Tak, i one się też dzielą takie, co jakiś czas mam, o, tutaj część trzecia. Ale część trzecia, ale nadal rozdziały są kontynuowane. Ogólnie rzecz biorąc, czytało mi się to dobrze. Czy polecam? Tak, ale nie jako pierwszą książkę z Wielkiej Republiki. To jest ostatnia tej pierwszej fazy. Warto zacząć, jeżeli chcecie przeczytać tą książkę, to takie absolutne minimum to jest Światło Jedi. Tutaj będą. Światło Jedi, Burza nadciąga, Gasnąca gwiazda. To jest absolutne minimum z tych książek, żeby było, dał radę się wczuć i zrozumieć, o co mniej więcej chodzi. Ale im więcej się przeczyta, to tym więcej wiadomo, bo ci nasi główni padawani, oni już w tych fabułach, nazwijmy to, w tych historiach uczestniczą od jakiegoś czasu. Oni zostali stworzeni na potrzeby tej książki, więc im więcej przeczytacie, tym więcej wyłapiecie, tym więcej bohaterów macie szansę polubić. Ja ze swojej strony polecam. Jeżeli jesteście zainteresowani tymi książkami, zachęcam do odwiedzenia biblioteki w filii na Osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. Jest prawie cała Wielka Republika Książkowa. Z mojej strony to by było tyle. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.